Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z gry Manhunt 2 i dziś zapraszam was na odcinek Rytualne Oczyszczenie, w którym naszym celem będzie najpierw znalezienie kanistra z benzyną. Zaczynamy i dziś sterujemy sobie, jak widzicie, tym drugim gościem. Okej, mamy kawałek szkła. No i cóż, musimy teraz znaleźć ten kanister. Obstawiam, że jest on dokładnie tak, jako to zielone...
I need his gas can.
Ten zielony punkcik, ale ktoś tu jest. Wow, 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 wow.
You asshole, I'm gonna get back to the compound.
No faktycznie, jest to jakiś gość. Mamy kawałek szkła, więc nie zawaham się go użyć. Na właśnie tym oto typie. No i co? Lecimy! Wow! Dosiadł go jak jockey w Left 4 Dead, hehe. Okej, zabieramy teraz ten kanister. Benzyna może posłużyć ci do wykonania interaktywnej egzekucji. Naciśnij LPM, aby rozlać na ziemi benzynę, a następnie zwab wroga w kierunku kałuży. Zrobię to, tylko że gdzie jest tu jakiś wróg? Naciśnij LPM, aby rozlać na ziemi benzynę, gdy będziesz gotowy do wykonania interaktywnej egzekucji. I nie doczytałem. Jest tutaj ktoś? Okej, kogoś tutaj widzę. Na radarze. Tak więc, no cóż. Rozlejemy sobie tą benzynę. Myślę, że to będzie idealne miejsce. No i tak. Odłóżmy sobie, bo nie możemy biegać. I zawołajmy tego typka. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Okej, biegnie, biegnie. Szybko, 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 szybko. Okej. Wow, to policjant. Panie policjancie. Niezbyt dobry dzień na służbę. Tutaj, głupi śmieciu. No.
Rent-a-cops. I doubt these suckers even know who's paying them.
I co? Lecimy!
Guess you earned your paycheck today, Fats.
Wow, jeżeli tak ma wyglądać dzisiejszy odcinek, to jestem za. Lecimy dalej. Mamy kolejnego gościa, już widzę go na radarze. Także kolejna interaktywna egzekucja nas czeka. Wow, wow, chwila, moment. Okej. Rozlejemy teraz tutaj trochę. Dźwięk bardzo podobny do tego z Postala. O tyle, że Postala nie robiło Rockstar. Idealnie się, gościu, ustawiłeś.
No i pięknie. Bierzemy tą pałkę policyjną i idziemy dalej. Już kocham ten odcinek. Co to było? Dobra, mniejsza o to. Co nas teraz spotka? Mamy kanister, nie zawahamy się go użyć, także lepiej uciekajcie. Tam widzę kogoś, czy mi się tylko wydaje? Chyba nie wydaje.
Just got a call from head office.
More deliveries? Man, it's been nonstop all week.
They're just checking we know how to use the intruder lockdown system.
Co oni tak krzywo stoją?
Easy as cake.
Why? Are they expecting someone?
Just the usual BS. Oh, there's gonna be a fire drill on Friday, too.
Fire drill, huh? Maybe we need to give them the real thing.
No dobra. Musimy podpalić dokumenty. A widzę, że tutaj mamy jakieś, tak więc... No cóż, wykorzystajmy nasze super moce ogniowe. Lecimy. Coś czuję, że dzisiejszy odcinek będzie gorący. No ale co, no cały kanister, no a na...
I better find a place to hide.
No to żeśmy się już pobawili. O, coś tu było.
Fuck is that?
Spóźniłeś się, pączkojadzie. Okej, coś tu jest. No nie. To jest piła. Ojej. Okej. Wykorzystajmy ją właśnie w tym momencie na czerwonym polu. Uwaga, lecimy. Wow. Ta gra zaskakuje mnie coraz bardziej. Manhunt staje się coraz bardziej brutalny, a to było grube. Uwielbiam. Lecimy dalej. Naciskamy guzik. Otworzyła nam się brama, także przechodzimy i siejemy zniszczenie poprzez tą piłę. Jest o wiele lepsza od tego kanistra z benzyną. Dobrze, co my mamy tutaj? Mamy punkt kontrolny. Sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Wow. Pan policjant. Panie policjancie. Pan pozwoli.
Okej, chowamy się. Mamy jeszcze dwóch pączkojadów, okej. Będą mnie stąd widzieć, czy nie? Dobra, nie będę ryzykować.
This is for real.
Wow. Zebranie, czy co? Dobrze.
Somebody call a meat wagon.
Muszę jakoś przejść, żeby mnie nie zauważyli.
Just breathe, big
Dobra. Jeden przeszedł tędy. Okej, poszedł dalej. I idzie tutaj.
Can't wait to take you down.
Panie policjancie. Piękne, to jest po prostu piękne. Ale jak widzę, to on nie ucina im głów, tylko podrzyna gardła. No okej. Wołamy kolejnego, zapraszam. Jeszcze jeden został. Panie Pączko Jadzie. O nie, zauważył mnie chyba. Za dużo. Za dużo. Biegnij, biegnij, biegnij. No nie, tam jeszcze jeden pączkojad. Dobra, chowamy się. Uff, udało się.
I lost it! Shit!
Spokojnie, panie policjancie. Jestem w pobliżu.
Don't fucking move!
No nie wierzę. No nie wierzę. Musimy pociąć mu mordę. Po prostu musimy go pociąć.
Need some help here!
Dobij go. Dobij.
I let you...
No, nareszcie. Trochę żeśmy go pocięli. Fakt, że odcięta głowa to to nie jest. Ale mamy jeszcze jednego. Okej, biegnie. Okej, idzie. I zauważcie w ogóle na jego szyję.
The longer you wait, the more bones I break.
Ma jakby taką kreskę, czy coś. Jakby to już miało świadczyć o tym, że straci głowę. No i pięknie.
Huh. Go figure.
Nic nie widzisz? A za chwilę naprawdę nie będziesz nic widział. Lecimy. Okej, ostatni pączkojad załatwiony, teraz lecimy sobie tutaj.
No i cóż, chyba musimy się dostać przez te skrzynki. Dokładnie tak. Punkt kontrolny.
More fuel.
Jest i kanister.
Now if I could just find some paper.
Zastanówmy się. Tutaj wejść nie mogę. W takim razie chodźmy tutaj na tą ciężarówkę i przedostajmy się na drugą stronę. No ja tutaj widzę jakąś fabrykę czy coś. Także może być ciekawie. Po cichutku wchodzimy na paluszkach. Mamy towarzystwo.
Feeling myself lately. Not feeling myself.
Okej. Cel jest prosty, musimy po prostu spalić nasze akta. Także wchodzimy sobie tutaj na górę.
Catch
Jest wejście, jednak ja bym wcześniej załatwił tego policjanta, który tutaj jest. Okej, mogę już stąd? Wow! Nie wierzę, ale to było piękne. Dobra, załatwiliśmy glinę. W naprawdę niezłym stylu. Także teraz już wchodzimy na górę. No i dobra, musimy teraz po prostu spalić. Skąd ja im teraz wezmę kanister? Okej, wcześniej weźmiemy sobie ten łom, dzięki którym otworzymy sobie tutaj przejście. W taki właśnie oto sposób. Otwórzmy sobie jeszcze tutaj na wszelki wypadek, gdybyśmy musieli uciekać czy coś. No i musimy znaleźć tą benzynę. Stamtąd jej nie wezmę, więc musi być jakieś inne wyjście. Wow, tu jest pan policjant. Zapraszam. Łom też robi fajną rozpierduchę, ale to jednak nie jest piła. Ale na wszelki wypadek jeszcze sobie ten łom tutaj potrzymam. No i co tutaj mamy? Jest tu ktoś? Nie, nikogo nie ma. W takim razie, o, bierzemy. Idealnie nam się tutaj teraz przyda. Szkoda, że nie możemy biegać teraz z tym kanistrem. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie zaskoczy.
Ups, ktoś tu jest. Ktoś tu jest, także musimy się go pozbyć jak najszybciej. Okej, biegnie, czy nie biegnie? Wow, tu nawet nie ma się gdzie schować.
Catch my breath.
No to ładnie.
Wait, he was right. Ah, fuck it.
No, tam jest jedno miejsce, okej. Dobra, lecimy. On tutaj jeszcze chyba trochę postoi. Także załatwimy go raz, a porządnie. No i właśnie w taki oto sposób bierzemy już teraz naszą benzynę i pozbywamy się naszych dokumentów. I pięknie, po sprawie. Ale coś poszło nam za łatwo. No nie wierzę. Jeszcze tych dwóch gości. Okej, punkt kontrolny. Dobra, chowamy się tutaj.
Can't believe they called the whole squad to clean this mess.
Jest ich trzech.
Frickin' chew sticks.
Trzeba się po prostu ich jakoś pozbyć. I mają chyba pałki teleskopowe z tego co widzę.
Through life dead.
Także nie jest za ciekawie. Ale jeden gość idzie właśnie akurat do nas, także pozbędziemy się go jako pierwszego.
Do this all by myself.
Niech trochę tylko odejdzie. Okej.
Pin him down! Keep him cornered!
No nie zauważył mnie. Nie, nie, nie. To był błąd. I to jeszcze są te elektryczne pałki. No nie wierzę. Dobra. Podnoś się szybko. Podnoś się. Podnoś się, bo zaraz stracisz życie, gościu.
Here and now!
Dobra, coś musimy wymyśleć. Musimy ich jakoś obiec. Rozwalaj, rozwalaj, pięknie, dobra. Musimy teraz się po prostu jakoś im schować. No, teraz tu nie wejdziesz, typie. Ha.
Look at the state of this guy.
Okej.
Keep him pinned!
No nie.
Neutralize the target.
Szybko, szybko uciekaj. Musimy się szybko schować.
Shake K9.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Okej. W idealnym momencie. Nie za ciekawie z naszym życiem. Także musimy uważać.
No, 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 no!
Ale tego gościa bez problemu sobie teraz załatwimy.
Come on, Danny, let's rub noses.
Dobra, teraz spokojnie. Żebyśmy tylko tego nie zjebali.
Worst fears come true.
O nie.
What the?
No i zjebałem. Uciekamy. Uciekamy po raz kolejny. Tu jeszcze wyjdą. Pięknie. Uciekaj, uciekaj, podnoś się.
Payback.
Ech. Okej, podejmuję teraz kolejną próbę. Mam nadzieję, że ta już się uda.
How can they let this hopped-up dope fiend loose on the streets?
Musimy uważać, naprawdę musimy uważać na nich. Bo może być nie za ciekawie. Dobra, teraz.
We can do this the easy way or the broken rib way. Oh, there's no way I didn't hear something.
To ich nie ruszyło.
Back on your chain.
Ale może ten gość jednak tutaj przyjdzie. Nie. Jeszcze raz.
Yeah, that's his scent, all right.
Okej, teraz już musisz przyjść.
Some nut job comes here.
Okej, idzie od tej strony. Jednak nie. Jednak wchodzi.
You're on your own here.
Dobra.
Can't take much more hide and seek.
Teraz musimy tutaj uważać naprawdę spokojnie. No i pięknie.
Must be something big. All the old units being reactivated like this.
Kurczę.
Finding this bastard. I don't have to do anything else.
Tam jest kolejny. Nie będę chyba ryzykować. Albo co? Jolo.
That could be him.
Uff. Teraz się udało.
You heard that too.
Zwabimy go do środka, czy nie? Jak najbardziej.
Some fish and liver giblets would hit the spot.
I must be too much on edge.
Dobra, lecimy. Już. Mam tylko nadzieję, że jego kumple tego nie słyszeli. No nie słyszeli, okej.
Last time I
Tu jest jeden. Ale tutaj leci kolejny.
He was my best friend. In a figurative sense, you know.
Want my life back. Ball games and barbecues.
Dobra, niech tamten się odwróci. Pięknie. Oj.
Beware of the dog, Danny.
Mało brakowało. Okej. Tego też sobie teraz na lajcie załatwimy. Teraz tą pałką może go załatwię.
Huh?
No nie.
Whoa, you're fighting like cats with dogs here!
What the fuck? Teraz albo nigdy. Musi nam się udać. Okej. Jeszcze tylko jeden.
Okej. Teraz już bezproblemowo go załatwimy. No dobra, tam jest jeszcze jeden. Nie mam pojęcia, skąd się tak nagle wziął. Ale on chyba tutaj nie przyjdzie. Także teraz już bez problemu możemy wziąć ten kanister. Aha, musimy tutaj rozwalić. Także bierzemy kanister i na lajcie wchodzimy do środka. Gość chyba znalazł zwłoki, chociaż mogę się mylić.
Straight for this guy's jugular.
Okej, on tutaj jest. Zawołajmy go. No nie, tam jest ich więcej. Dobra, jest tam chyba jeszcze jeden. A nawet dwóch. No zapraszam, zapraszam. Albo ja wiem, co zrobię. Podpalę. Znaczy tutaj sobie wyleję trochę. I najzwyczajniej w życiu ich podpalę. Tylko niech tutaj przyjdą. Nawet we dwóch. O tak.
I'm not going in solo here.
Mój plan jak na razie się sprawdza.
I should have stayed retired.
No wejdźcie panowie, wejdźcie. Udało nam się to niestety z jednym, ale się udało, okej. Także myślę, że tego po prostu wjedziemy w niego jak w masło, bez żadnego problemu. Dawaj, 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 dawaj. Bezproblemowo sobie z nim poradzisz. Uwierz w siebie, pokaż, co potrafisz.
I need backup!
Nie daj się. Dawaj go, dawaj go. Dobij. Okej. Załatwiliśmy wszystkich. Także bierzemy teraz tylko ten kanister. I droga wolna.
Okej, mamy tutaj drzwi, które są zamknięte z drugiej strony, a raczej bramkę. Także myślę, że mam pomysł. Otwórzmy sobie te cele i może się tam jakoś dostaniemy. Oh je, chyba się powiedzie. Tak jest. Bierzemy teraz kanister i już nic nie stoi nam na przeszkodzie, żeby spalić swoje dane. To chyba tutaj. Także otwieramy, bierzemy kanister i podpalamy.
Our history is officially erased. Now we can be whoever we want. There's just one more person to take care of. After that, freedom.
Kim jest ta tajemnicza osoba? Uff, nareszcie skończyliśmy, także zapisujemy, cutscenka i się żegnamy.
Keep it together, Danny.
I can't handle these blackouts.
It's all right. I'll take care of everything. Come on, let's get going.
Hello? Where is that idiot of a man?
That's him. That's Pickman.
Pickman?
Pickman is the head scientist for the entire project. We need him alive.
Także musimy znaleźć Pickmana, ale to zrobimy za tydzień w kolejnym odcinku z Manhunt 2 w poziomie Geneza. Także jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!